Drugi największy stablecoin na rynku kryptowalut traci swój peg i jego cena spada zdecydowanie poniżej jednego dolara. I pomimo tego, że na rynku kryptowalut mogłoby się wydawać, że nic za bardzo się nie dzieje, ponieważ cena B T C czy E T H stoi w tym momencie w miarę w miejscu, to jednak wiedz, że dzieje się naprawdę bardzo dużo, bardzo ważnego i ty musisz o tym wiedzieć, jeżeli jesteś na rynku kryptowalut lub o inwestycjach na tym rynku myślisz. Gotowy, gotowa, lecimy z tematem. Jak to możliwe, że najbardziej uregulowany stablecoin na rynku kryptowalut, czyli U S D C, traci swój peg i dziś cena jego spadła nawet do osiemdziesięciu siedmiu centów? Historia oficjalnie rozpoczęła się wczoraj od banku Silicon Valley. Jest to jeden z ważniejszych banków w Stanach Zjednoczonych i przechowują aktywa na swoim koncie w wysokości ponad dwustu miliardów dolarów. Na moim Twitterze poinformowałem Was, że bank ma gigantyczne problemy, jego akcje spadają sześćdziesiąt procent w ciągu dwudziestu czterech godzin i trwa tak zwany bank run, czyli klienci pędzą do okienek, aby wypłacić swoje pieniądze, co okazuje się nie do końca możliwe. Jak do tego doszło? Nie wiem. Żartuję oczywiście, wiem i Wam powiem. W dużym skrócie Silicon Valley Bank przetrzymywał bardzo wysokie kwoty swoich klientów i oczywiście Silicon Valley Bank także te kwoty inwestował. W dużej mierze inwestował w obligacje skarbowe długoterminowe. Niestety jednak, jeżeli nie mieszkasz gdzieś pod jakimś kamieniem, to pewnie zauważyłeś, że stopy procentowe gwałtownie zaczęły rosnąć i oczywiście z jednej strony bank ma dość dużą inicjatywę, aby kupować obligacje skarbowe, ponieważ oprocentowanie na tych obligacjach rośnie. Z drugiej jednak strony, kiedy oprocentowanie na obligacjach rośnie, ich wartość jednak spada. I to się właśnie przydarzyło Silicon Valley Bank, ponieważ ilość tych obligacji, jakie mieli na swoim koncie, była na tyle duża, że w momencie wzrostu stóp procentowych niestety ich wartość bardzo zmalała i byli po prostu zmuszeni, aby te obligacje posprzedawać. Oczywiście bank ma obowiązek, aby informować, kiedy takie transakcje przeprowadza. I tutaj niestety, ale te transakcje spowodowały, że bank zaliczył kilkumiliardowe straty. I tym samym to właśnie spowodowało, że ludzie zaczęli hurtem ubiegać się o swoje pieniądze w okienkach. Dlaczego? Ponieważ kiedy bank odnotowuje tak gigantyczną stratę w tak krótkim okresie czasu, najprawdopodobniej oznacza to, że nie ma pieniędzy koniec końców dla wszystkich. Co jednak z tym wspólnego ma U S D C? Cieszę się, że zapytałeś, już spieszę z odpowiedzią. Posłużę się do tego rysunkiem. U S D C jest to stablecoin, który jest emitowany przez firmę Circle. I w jaki sposób przebiegają transakcje na rynku? Przychodzi do Circle firma X, która wpłaca tutaj dolary, następnie Circle dla tej firmy wypłaca U S D C, równowartość tą dolarową. Natomiast Circle w tym momencie jest posiadaczem dolarów, jednak sami tych dolarów przechowywać nie mogą. To też robią kilka bardzo istotnych rzeczy i w sumie robią to względnie rozsądnie, ponieważ wszystkie dolary, jakie otrzymują, jeszcze niecałe dwadzieścia cztery godziny temu, zauważcie, że market cap, czyli ilość dolarów, jakie Circle otrzymała, było to czterdzieści trzy miliardy dolarów i za każdym razem, kiedy otrzymują te dolary, następnie wysyłają je do różnych banków A, B, C. Większość tego konwertują na krótkoterminowe obligacje skarbowe, na czym oczywiście także zarabiają, ponieważ krótkoterminowe obligacje na dzień dzisiejszy płacą więcej niż długoterminowe obligacje, jednak część tego kapitału ląduje na kontach tych banków także w formie zabezpieczenia, zabezpieczenia kryptowaluty, stablecoina U S D C. Liczby dokładnie wyglądają tak, że przy prawie czterdziestu trzech miliardach dolarów kapitalizacji rynkowej prawie dziewięć miliardów są to aktywa w gotówce i te aktywa są przechowywane w różnych bankach, czyli Circle się dywersyfikuje. Następnie na moim Twitterze także Was poinformowałem, że istnieje spore prawdopodobieństwo, ponieważ pojawiły się plotki, że Circle może mieć ekspozycję właśnie w tym banku, co oczywiście wzbudziło bardzo dużo niepewności. To jednak nie to jeszcze spowodowało, że faktycznie U S D C zaczęło swój depeg. Następnie wypłynęły informacje, że prawdopodobnie jest to między dwa a cztery miliardy dolarów i dnia następnego, kiedy to Silicon Valley Bank ogłasza zamknięcie, faktycznie dostajemy informację, że Circle przetrzymywało trzy i trzy miliarda dolarów właśnie na koncie w tym banku, które stanowiło zabezpieczenie stablecoina U S D C. To z kolei, jak mogliście obserwować, spowodowało tak zwany bank run, ale na rynku kryptowalut, ponieważ wszyscy zaczęli hurtowo pozbywać się właśnie tego stablecoina i w pewnym momencie doszliśmy do osiemdziesięciu siedmiu centów za sztukę. Dlaczego ludzie zaczęli się wyprzedawać? Ponieważ mają tutaj realne pobudki, że koniec końców nie wszystkie stablecoiny, nie wszystkie te czterdzieści trzy miliardy dolarów będzie można z powrotem w Circle wypłacić. Wiecie, jak to działa w momencie, kiedy jakaś firma przychodzi do Circle, aby kupić tam stablecoiny? Działa to dokładnie odwrotnie, kiedy chcą swoje stablecoiny wypłacić, aby wyjść do dolara. A kiedy braknie w kasie trzy i trzy miliarda dolarów, po prostu rodzi się strach, że nie starczy dla wszystkich. Zanim przejdziemy do ultra ważnych konsekwencji tych wydarzeń, szybkie info na temat tego, jak bardzo ważne jest to wydarzenie. Zauważcie, że Silicon Valley Bank jest to największy bank, który upadł w Stanach Zjednoczonych, który został zamknięty po banku Lehman Brothers. Kiedy w dwa tysiące ósmym roku upadał Lehman Brothers, na swoim koncie mieli łącznie prawie sześćset czterdzieści miliardów dolarów, co oczywiście jest większą kwotą niż banku S V B, to jednak bank S V B jest to drugi największy tego typu upadek banków w całej historii Stanów Zjednoczonych. Na tę chwilę nikt nie jest w stanie przewidzieć wszystkich konsekwencji upadku banku Silicon Valley. Natomiast jeżeli mielibyśmy się cofnąć w historii, zauważcie, że po informacjach, że Lehman Brothers upada, mieliśmy naprawdę głębokie spadki. Na dzień dzisiejszy mamy weekend, to też rynki nie funkcjonują, także jestem mega, mega ciekaw, co wydarzy się w poniedziałek. O tyle, o ile prawdopodobieństwo spadków jest naprawdę wysokie, o tyle z drugiej strony zrodziły się tutaj realne, gigantyczne problemy dla wielu, wielu firm, nie tylko dla samego Circle. Tu jako ciekawostka, ekspozycję w Silicon Valley miało ponad czterysta startupów i ponad sto z nich już teraz ogłasza, że jeżeli nie otrzymają swoich środków, dostępu do swoich środków, nie będą mogły dalej funkcjonować. Ubezpieczenie F D I C sugeruje, że depozyty tylko i wyłącznie do dwustu pięćdziesięciu tysięcy dolarów są zabezpieczone, jednak grubo ponad dziewięćdziesiąt procent depozytów, jakie były w tym banku złożone, były na kwoty dużo, dużo, dużo większe. Wracamy jednak na rynek krypto, aby spojrzeć na konsekwencje i na wnioski, jakie dla nas z tego płyną. Na początek MakerDAO i ich stablecoin D A I także dość mocno traci. Na obecną chwilę jest to dziewięćdziesiąt pięć centów. Dlaczego? Ponieważ MakerDAO, a właściwie zarządzający tym projektem, zagłosowali, że za algorytmicznym stablecoinem D A I, jeżeli chodzi o jego zabezpieczenie, że aż trzy i jeden miliarda dolarów w tym zabezpieczeniu będzie stanowiło U S D C. Jak się możecie domyśleć, w momencie, kiedy U S D C spada, wpływa to oczywiście także na tego algorytmicznego stablecoina. W tym momencie MakerDAO wystosowuje nadzwyczajną propozycję, aby zagłosować nad nowymi zmianami, aby ten problem rozwiązać. Ta oczywiście sytuacja dotknęła nie tylko D A I, ale także inne stablecoiny, które w tym momencie jednak od dolara się odklejają. Tak naprawdę głównymi zwycięzcami tego pojedynku dzisiaj stablecoinów jest z jednej strony Tether, który na niektórych giełdach w niektórych momentach doszedł nawet do dolara oraz siedmiu centów. Z drugiej strony jest to Bitcoin, ponieważ mogliśmy zauważyć przynajmniej na samym Coinbase, że sporo środków z U S D C właśnie powędrowało w kierunku największej kryptowaluty na rynku. Jakby tego było mało, firma BlockFi, która także wystąpiła o bankructwo po upadku F T X-a, okazuje się, że dwieście dwadzieścia siedem milionów dolarów także przechowywali na koncie Silicon Valley Bank, więc najprawdopodobniej niestety, ale klienci BlockFi będą mieli gigantyczne problemy, aby te środki dla siebie odzyskać. Lecimy dalej, ponieważ są sprawy dużo, dużo ważniejsze. Na początek Coinbase informuje, że zawiesza wymiany z U S D C na U S D, czyli nie jest możliwe, przynajmniej przez weekend, przynajmniej tak informują, aby wymienić stablecoina U S D C do dolara. To oczywiście tylko i wyłącznie nakręca spiralę strachu i faktycznie ta informacja była tym gwoździem do trumny, gdzie zaliczyliśmy najniższe wyceny na U S D C.
Jak już wiecie, najprawdopodobniej depozyty nie były wystarczająco ubezpieczone, a to oznacza, że Circle, tak samo jak setki innych firm, będą najprawdopodobniej miały gigantyczne problemy. Zauważył to także Dante Disparte, który jest Chief Strategy Officer właśnie w Circle, który właściwie już dzisiaj od razu wzywa o plan ratowania banku Silicon Valley, ponieważ jeżeli tego nie zrobią, będzie to miało bardzo szerokie konsekwencje dla setek różnych firm w U S. Tutaj jednak ten plan jest tak zwany bailout, czyli niestety, ale uratowanie banku z pieniędzy podatników. Jeżeli to się wydarzy, co jest względnie prawdopodobne, ponieważ już takie sytuacje miały miejsce w przeszłości, Lehman Brothers się nie załapali, to jednak na tą chwilę szanse są spore. Dlaczego? Ponieważ Fed, podnosząc stopy procentowe tak gwałtownie, wiedział dobrze o tym, że banki mają ekspozycję na obligacje skarbowe i tym samym wiedział, że ich balance sheety nagle zaczną się bardzo mocno kurczyć. Oczywiście będę Was informował, jak ta sytuacja będzie się rozwijać, jednak koniec końców na dzień dzisiejszy jest bardzo nieciekawie. Dla nas na rynku kryptowalut faktem jest, że zarówno przed stablecoinami, jak i przed całym rynkiem krypto największy sprawdzian w historii. Nie chodzi tutaj o ban miningu przez Chiny, nie chodzi tutaj o oskarżenia giełdy Binance. Chodzi o realne próby wypłat bardzo dużej ilości środków z rynku kryptowalut w bardzo krótkim okresie czasu. Już teraz, pomimo tego, że do poniedziałku nie jest możliwa wymiana U S D C na U S D, zauważcie, że gigantyczne kwoty faktycznie lecą do Circle. Ludzie się wystraszyli, będą chcieli wypłacać swoje stablecoiny, żeby dostać się do tych dolarów, które zostały. Pytanie, ile osób spanikuje, ile osób zgłosi się do okienka, aby faktycznie stablecoiny swoje na dolary zamienić i czy będzie to tylko i wyłącznie U S D C, czy przyłączą się także wierzyciele Tethera oraz wierzyciele B U S D. Całą sytuację, chcąc nie chcąc, bardzo dobrze podsumował Elon Musk ciekawym memem. Mamy tutaj kolesia, który się poci i mamy dwa guziki, czyli wybieramy coś dla siebie. Krypto to scam i trzymajmy nasze środki w bankach, czy też banki są to skamy, trzymajmy nasze środki w krypto. Co tutaj wybrać, kiedy mamy tego typu sytuację? Koniec końców faktem jest, że depek, jaki mamy teraz na U S D C, nie jest spowodowany tym, że U S D C jest jakąś lewą kryptowalutą. Tak naprawdę dzisiaj widzimy, że U S D C jako stablecoin najbardziej uregulowany musiał trzymać swoje środki w bankach i to właśnie te regulacje, które z góry narzucają kryptowalutom w Stanach Zjednoczonych, w jaki sposób mają funkcjonować, finalnie wszystko tutaj wali się u podstaw. Jednak koniec końców nie jest istotne, kto jest winny. Prawdą jest, że U S D C się odkleił. Prawdą jest, że mamy swojego rodzaju bank run na stablecoiny i mamy gigantyczne wypłaty i z tym przyjdzie nam się zmierzyć w najbliższych dniach oraz w najbliższych tygodniach. Nieważne co myślisz, ważne co robisz. Ja także na swoim portfolio część moich stablecoinów trzymam w U S D C. Na dzień dzisiejszy nie robię absolutnie nic. Dlaczego? Ponieważ uważam, że zdecydowana większość dzisiaj wyprzedaży na U S D C Była to tylko i wyłącznie czysta panika, jednak będę bardzo blisko obserwował to, co będzie działo się w najbliższych dniach. Zauważcie, jeżeli faktycznie będziemy mieli tutaj dalsze spadki na kapitalizacji rynkowej i dominacja U S D C zacznie znacząco spadać, co będzie oznaczało, że bardzo duże ilości stablecoinów jednak z rynku znikają, ludzie wypłacają na dolary. Prawdą jest, że dla finalnych prawie czterech miliardów dolarów pieniędzy jednak nie starczy. To też wszystko zależy od naszego indywidualnego podejścia. Jeżeli trzymasz jakieś U S D C, sam musisz zadać dla siebie pytanie, czy na dzień dzisiejszy jesteś w stanie zaakceptować sześcioprocentową stratę, znając, jakie jest ryzyko po drugiej stronie. Jest jednak jeszcze jedna rzecz, którą robię w swoim portfolio, mianowicie dalej utrzymuję największą pozycję w Bitcoinie. Koniec końców, nie wiem czy wiecie, ale Bitcoin powstał właśnie po tym, kiedy upadł Lehman Brothers. Była to odpowiedź na to, kiedy faktycznie rząd zaczął wykupować długi banków, ponieważ w tamtym czasie wiele banków miało gigantyczne problemy i Bitcoin miał się stać tym zdecentralizowanym tworem, który miał być sprawiedliwy dla wszystkich. I dzisiaj ponownie widzimy już nie tylko ideologicznie, że faktycznie Bitcoin ma sens, jeżeli rozumiesz, w jaki sposób on funkcjonuje. Wbrew pozorom U S D C nie jest to jedyny problem rynku kryptowalut. Tych problemów jest dużo, dużo więcej, a o najważniejszych z nich rozmawiam w ostatnim materiale. Obejrzyj koniecznie i dowiedz się, na czym stoimy. Dzięki wielkie, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!